Cześć, dzień dobry wieczór. Część z Was wysyła mi filmiki czy też zdjęcia na maila, że ich kaktusy, wasze kaktusy są zaatakowane przez wełnowce. Takie małe robaczki wyglądające jak pajączki zostawiają taką niby pajęczynkę, wypijają sok rośliny, po czym roślina nam gnije, obumiera i się zastanawiamy, co tak właściwie się stało, dlaczego. Od razu na wstępie polecam środek, który jest na rynku. Substrat owadobójczy. Mamy mszyca, misiecznik, wełnowiec, tarcznik, ziemiórka. Zazwyczaj przy kaktusach interesuje nas ziemiórka, tarcznik, wełnowiec. Mszyca za bardzo, nie za bardzo. Misecznik zdarza się, ale głównie wełnowiec, tarcznik, ziemiórka na skutek przelewania ziemi, czy też rozkładu. No dobra, mamy taką buteleczkę w środku. Mamy miarkę, mamy instrukcję. Tak, każdy z Was w telefonie ma kalkulator. Za pomocą kalkulatora obliczamy, ile potrzebujemy. Na przykład mam taką buteleczkę, ile ona ma tam mililitrów, 420. Wprowadzam dane w kalkulator. Robię mieszankę. Fajnie jest mieć taki spray. Spryskujemy roślinę jedną, drugą, trzecią, najlepiej cały parapet, czy też pokój, jeżeli mamy roślinki, tylko nie w pokoju, w którym śpimy. W takich warunkach najlepiej te roślinki przenieść do jednego pomieszczenia, spryskać je, bo jeżeli to jest środek owadobójczy, to jest trucizna, czyli może też nam zaszkodzić. Więc spryskujemy w jednym pomieszczeniu, tak, zostawiamy roślinki, później wietrzymy te pomieszczenie, znowu należy spryskać te roślinki za jakiś czas, w okresie tygodnia i teoretycznie pozbyliśmy się niechcianych gości. Wełnowce mogą być na górze, ale mogą być też w korzeniach, czyli pod wpływem temperatury, na przykład jak będzie lepszy dzień, znowu pojawią się nam wełnowce i znowu należy je spryskać. Oczywiście możemy też zmienić ziemię, ale nie o tym. Najpierw polecam ten środek. Owadobójczy, Substral. Pryskacie, zapominacie o problemie. Przy okazji, bo zaraz mi się pojawią uwagi w komentarzach, to jest kaktus od znajomej. Tamte też są od znajomej. Zostawiłem jej, no i po czasie ona zaczęła je podlewać, zaczęły żyć i mamy takiego dzika. Tego dzika odrywamy, bo z niego nic w sumie nie będzie. Ale mamy okno na świat. Zbliża się wiosna, jest coraz bardziej słonecznie.
Czyli wystawiamy takiego delikwenta na światło i on zaczyna prawidłowo nam rosnąć. No bo te wszystkie wilczki i tak dalej, no to jest nieprawidłowy wzrost spowodowany brakiem światła, a nadmiarem wody, czy też wilgoci. No dobra, no to by było na tyle, bo to już 3 minuty, jeszcze muszę nagrać jakąś krótką wersję, bo zaraz będzie panika, bo na wiosnę jest najwięcej tych wszystkich pasożytów, owadów, wełnowców, tarczników i innych ziemiórek i każdy zastanawia się, co to się dzieje. No to trzymajcie się, pryskajcie i ogólnie lepiej jest to zwalczyć, zanim rośliny nam poginą, nie? A niestety wełnowiec na jednej roślinie przenosi się błyskawicznie na cały parapet, czy też po prostu kolekcję. No, to miłego dzionka.